Witam Was serdecznie. Dzisiaj wykonamy test techniczny powerbanka Tracer 30 000 mAh. Jest to powerbank 65W. Zakupiony był w sklepie Biedronka. Tutaj są specyfikacje tego powerbanka. I teraz tak. Mam tutaj kabel 100W wręcz USB-C, USB-C. Podłączymy sobie jakieś urządzenie, które ładuje się na 60 W. Cyk, zapala się nam na wyświetlaczu. Ładowanie 60W, jak widać mniej więcej to się tam ładuje na 60 W, czasami trochę spada w zależności od krzywej ładowania. I tutaj mam pewną obiekcję co do tego powerbanku, ponieważ podczas ładowania 60W, jeżeli podłączymy urządzenie, które nie ładuje się w 60 W, w tym wypadku jakiś telefon, ładowanie spada nam do 14 W podczas ładowania na dwóch urządzeniach. Więc jakby jest to pewna wada tego urządzenia. Jeżeli sobie odłączymy to urządzenie, jak widzicie, powerbank sam nie wraca do wersji 60W, tylko wciąż ładuje nam konsolę w wersji 4 W. Odłączymy sobie, podłączymy ponownie. Chwilę, żeby poczekać. Wciąż nie wykrywa 65 W. Ogólnie jest takie zamieszanie z tym powerbankiem, małe. Dlatego robię ten test, bo będę go zwracał. Może odłączymy ten kabel, żeby z powrotem wykrył to ładowanie. Odłączymy to, to i ponownie podłączymy USB-C. Zapewne będzie ten sam efekt przy każdym urządzeniu 65W. O, w tym momencie już wykryło ponownie ładowanie 60W. Także przy jednym urządzeniu spoko, powerbank podejmuje temat ładowania szybkiego. Natomiast przy ładowaniu dwóch urządzeń spada to do mocy najniższego urządzenia, co nie jest standardowe, ponieważ mam tu jakiś powerbank Baseusa i on tak nie robi. Mogę sobie ładować szybkim ładowaniem 65W na przykład konsolę, a wtedy 15W telefon, nie? Jakby w tym samym momencie idzie to i to. Pokażę jeszcze ładowanie samego telefonu, jak wygląda. Czy coś tam się zadzieje nam? Czy włączy się jakieś ultra szybkie ładowanie?
Tak, coś tam się zaświeciło. 15 W, nie? Przy jednym urządzeniu, nie? Też pokazuje szybkie ładowanie. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o stronę Tracera. Ja go wyłączam, odsyłam ze względu właśnie na to ładowanie, że nie mogę ładować dwóch urządzeń naraz. Poza tym, jak się dowiedziałem, to urządzenie również nie wejdzie nam na pokład linii lotniczych, czyli nie weźmiemy go do samolotu, ponieważ ma 30 tysięcy mAh, a to tam chyba do 27 tysięcy możemy wnosić powerbanki. W zestawie dołączony był kabel USB-C, który jest bardzo niskiej jakości. Nie podejmuje chyba nawet szybkiego ładowania. Możemy sobie jeszcze to sprawdzić. O, cyk. Podłączymy sobie telefon. O, jak widzicie, ładuje 7 watami, nie? Zaletą tego powerbanka jest to, że nam pokazuje w watach, nie? A nie w amperach, czyli wynik końcowy nie musimy sobie już mnożyć, ale jak widzicie, kabel jest parszywej jakości, nie? Najtańszy z najtańszych, nie obsługujący praktycznie nic. W zestawie macie jeszcze taką instrukcję, folijkę, no i wytłoczkę. I tyle. Jeżeli wystarczy Wam jedno urządzenie, no to możecie sobie kupić, bo jest dosyć tani. Na promocji kosztował 109 zł i ma dużą, dużą wydajność, nie? Natomiast sam osobiście, chociaż zaraz zrobię też test, możecie sobie zobaczyć na innym moim filmie, takiego Baseusa, on ma 20 tysięcy. Już samo to, że ma opisane tutaj od góry prędkości, to już świadczy o tym, że jest troszeczkę fajniejszy, bo ten nie ma w ogóle opisanych. Ma gdzieś tutaj chyba z tyłu, tak po chamsku. No i to tyle, nie? Mam nadzieję, że film Wam pomógł. Jeżeli tak, łapka w górę i do usłyszenia. Pozdrawiam, hej.